Co?
Co masz na myśli?
Ty i Triss. Szczerze mówiąc, nie spodziewałam się.
Cóż, życie bywa zaskakujące.
To co się takiego stało, że...
Jesteśmy razem? Mm. Z Yennefer to była ciągła walka, spory, wybuchające emocje. Nie mówię, że to było złe, ale
Ale co?
bywało męczące. A z Triss się nie męczę. Wreszcie czuję harmonię, spokój. Czuję, że jest tak, jak być powinno.
Jeszcze wina?
Dzięki.
Cieszę się, że zostaliśmy.
Ja też. Lubią cię tutaj.
Ja też ich lubię. A, najchętniej przystałabym do nich. Piła, ścigała się, podróżowała od miasta do miasta i nie przejmowała się niczym.
Dobry plan. Jadę z tobą.
No to jesteśmy umówieni. O ile zostanie z nas coś więcej niż pył, kiedy to wszystko się skończy.
Nie będzie łatwo pokonać Gon, ale będziemy mieć wsparcie Loży i Awalacha. Damy sobie radę.
Obawiam się, że w moim przypadku starcie z Gonem to będzie dopiero początek.
Co masz na myśli? Obiecałaś!
<laughs> Żartowałam!
Hmm, czasem chciałabym być taka jak oni.
Mnie też bycie Wiedźminem czasami ciąży.
Tak jak mi moje dziedzictwo. A chciałabym być zwyczajna.
Twoje życie należy do ciebie i to ty decydujesz, kim jesteś.
Geralt, dobrze wiesz, że nigdy tak nie było. Wszystko przez tę cholerną starszą krew. Mój dar i przekleństwo. Dzięki niej mam te wszystkie zdolności, ale przez nią całe życie uciekam i ukrywam się.
Dlatego czas z tym skończyć. Pokonamy Eredina i wreszcie będziesz wolna.
Czyżby? Oprócz Eredina jest jeszcze kilka osób, które mają wobec mnie plany. Kiedyś czarodziejki z Loży, teraz mój ojciec, nawet Yennefer.
Nie wymieniłaś Awalacha.
Za Awalachem jest inaczej. Jemu zależy na tym, żeby mój dar nie wpadł w niepowołane ręce, nie wymknął się spod kontroli. Dlatego mnie uczy i chroni.
Skoro tak mówisz.
Wątpisz w to?
Nadejdzie dzień, w którym i Awalach poprosi cię o przysługę.
Być może, ale nawet jeśli to za bardzo, bardzo długi czas. Jestem pewna, że cokolwiek to będzie, da mi wybór. Będę mogła odmówić.
Obyś się nie myliła.
Zobacz, Pablo żongluje. Kiedyś się tego nauczę.
Niezwykle przydatna umiejętność.
No, nareszcie was znalazłem. Dobrze się bawicie?
Lepiej powiedz, jak ci poszło z kupcem. Udało ci się załatwić konie?
A, daj spokój, o wymianie nie było nawet mowy, a za zdrowego konia krzyknął taką cenę, że głowa boli. Dlatego musimy zdobyć konie w inny sposób.
Aha, wyczuwam kłopoty.
Wiedziałem, że ci się spodoba. Chcemy się zakraść do jego stajni. Ma tam chyba ze trzydzieści sztuk, kilka mniej nie zrobi mu różnicy. Idziecie z nami?
Jasne.
A co robić? Trzeba pomagać innym w potrzebie.
Tak, tak, tak!
Muszę przyznać, że nie wyglądałeś mi na takiego...
Jakiego?
równego. No to w drogę, widzimy się obok stajni.